Dzień dobry, witam serdecznie w Szumileśnej Szklarni, moi drodzy. Czy pomidory w październiku jeszcze mogą być? Oczywiście, że mogą być. Mówimy no, o pomidorach z cieplarni, szklarni, tunelu, jakby tego nie nazywać. Raczej na zewnątrz, rzadko kiedy ktoś ma jeszcze takie warunki, żeby nie było przymrozków. Mogą być straty, mo- może być już tutaj niebezpiecznie. I co można zrobić, żeby te pomidory jednak były jeszcze do zbioru, dobre, świeże, nie zepsute. Jakieś tam na pewno odpady będą, ale żeby jeszcze troszeczkę tych pomidorów pozbierać. Tutaj to akurat taka odmiana jest zielona, o, jeden spleśniały. No właśnie, kolejny tutaj zepsuty. Co można jeszcze zrobić, żeby świeże pomidorki w tym październiku jeść, a może nawet w listopadzie, jeśli tylko ta pogoda pozwoli i nasze czynności związane właśnie tutaj z opieką nad tymi pomidorkami. Przede wszystkim, no to tak jak mówię, potrzebna jest jednak jakaś tam, jakaś forma cieplarni, że tak to ujmę. No bo na zewnątrz to raczej już mam poprzemrażane praktycznie większość roślin, które na ten mróz są wrażliwe, a pomidory są bardzo wrażliwe na mróz. Mówię tutaj zarówno o krzewach, jak i też o owocach. Owoce może ciutek bardziej odporne, niektóre odmiany niż, niż chociażby liście, ale wystarczy temperatura zera stopni, żeby po prostu rośliny padały, żeby przemarzały przy minus dwóch i przy tam takiej temperaturze obecnej w nocy, nie wiem, nawet dwie godziny, możemy się liczyć z tym, że krzewy nam padną, a jeżeli padną, no to zaczynają się psuć, pleśnieć i nie ma co już tych pomidorów dalej trzymać na krzewach, tylko jak najszybciej zebrać, żeby nie chorowały. No i właśnie, temperatura to jest jedna sprawa, która jest zagrożeniem dla, dla pomidorków. Druga sprawa to wilgoć i choroby z nią związane. Choroby grzybowe, odgrzybowe, grzybopodobne, różnie ludzie nazywają zarazę ziemniaczaną, szarą pleśń, no tego typu właśnie choroby związane z tak naprawdę słabym wietrzeniem i dużą wilgotnością powietrza. Na noc zamykam tę szklarnię. Bywa tak, że nawet przez cały dzień jest zamknięta. Teraz właśnie przyszedłem ją otworzyć, bo widzę, że okna się uchyliły, a to jest sygnał dla mnie, że jest za ciepło trochę w tej cieplarni tutaj. No nie wiem, nie patrzyłem nawet ile jest. Już teraz to się trochę przewiało, ale mamy tu dwadzieścia stopni. dwadzieścia stopni, okna zaczynają się otwierać, może przy dwudziestu pięciu powiedzmy się otworzyły, bo teraz to troszeczkę tam przewiało.
I to jest też jakaś tam wentylacja. No niestety tu mamy taki problem, że dzień krótki, mało słońca, w nocy temperatura niska, więc no będzie tak się coraz gorzej to uprawiało. Czekało na te dojrzałe pomidorki, no bo wilgoć w środku, na zewnątrz często też pada, to wszystko jednak tutaj przechodzi do środka też z powietrza. No jest, jest to już trochę ciężki okres na pomidorki, ale coś, czego ja już dawno nie robiłem, ale trzeba, to oczywiście już dawno ogławianie, czyli ten stożek wzrostu tutaj, główny pęd ucięty, pozbywanie się tych wszystkich wilków, mniejsze podlewanie, żeby nie było tak wilgoci, żeby rośliny też już właśnie nie chciały rosnąć, tylko żeby przeżywały pewien taki stres związany z niedoborem tej wody i jednak skupiały się na dojrzewaniu owoców. Do tego to wietrzenie wtedy, kiedy można, żeby unikać chorób, a jednocześnie właśnie mniejsze podlewanie, żeby tej wilgotności też tak nie było w szklarni. No, przy okazji też jak można to otwierać, żeby po prostu się przewietrzyło. Warto też zbierać dojrzałe pomidory. Ja właśnie teraz jestem przed tym momentem, że muszę tak, najpierw zbiorę pomidory dojrzałe, potem postaram się trochę tych wilków pousuwać, różnych takich dodatkowych pędów niepotrzebnie już rosnących, niepotrzebnie roślina się na tym skupia. Troszeczkę podleję, bo już nie podlewam ponad tydzień i yy, to wietrza-, to wietrzenie. Przede wszystkim to zbieranie też tych owoców powoduje, że na przykład jak mamy taki owoc, powiedzmy tutaj to tak dziwnie jest akurat, że te dojrzały fajnie, a ten tak dopiero dojrzewa. Warto już go zebrać. Z tego pewnie nic nie będzie, ale może pomidor skupi się na tym, żeby ten dojrzewał, jeszcze ten czy ten. Im więcej zbierzemy tych pomidorów, tym więcej sił będzie miała roślina na to, żeby skupić się na tych właśnie, o tutaj wybarwiających się dopiero pomidorach. No i niestety mamy też problem z tym, że pomidory pękają, zaczynają się psuć. Różnice temperatur właśnie w ciągu dnia, powiedzmy szklarnia zamknięta, bo się zapomniało, będzie tu dwadzieścia ileś stopni, w nocy na przykład spadnie do pięciu, potem problem z wilgocią, że za dużo podlejemy, później na przykład się przesuszy. Różnice w tym bywają duże, no i po prostu pomidory mają problem, zresztą nie tylko one, bo tutaj papryka zachowuje się troszeczkę podobnie do nich, ale jeszcze można te pomidorki zbierać. Największym problemem są tak naprawdę właśnie te choroby i ewentualnie Powiedzmy jedna noc mroźna, przy której się zgapiliśmy i nie zamknęliśmy drzwi od szklarni. Można powiedzieć, że ta temperatura najbardziej szkodzi pomidorom, no bo wystarczy jedna noc właśnie, że nie zamkniemy drzwi i będzie jeszcze na, najlepiej to tak przed wieczorem, kiedy jeszcze ta temperatura w szklarni tutaj jakoś da się to wygrzać wszystko i w nocy będzie to utrzymywać. Jeżeli przez cały wieczór i noc mroźną będzie to otwarte, to nawet te krawężniki betonowe, to zakumulowane ciepło w tej ziemi, w tych, tych ścieżkach, czy co tam u was występuje, no nie zawsze pomoże. Może ochroni taką paprykę jak tam, która jest nisko i blisko tych wygrzanych elementów jest, to może promieniować to ciepło na tyle, że ją ochroni przez jedną noc. Ale te pomidorki tutaj u góry, no niestety to ciepło związane z tym, że powietrze ciepłe idzie do góry, jak są drzwi otwarte, to wystarczy dziesięć minut i jest to wszystko już, że tak powiem, przewiane i nie ma, nie ma co liczyć na to, że będzie tu wysoko temperatura. No widzicie, tu nagrywam kilka minut, już jest tam szesnaście czy siedemnaście stopni, a było chyba, było chyba dwadzieścia pięć, więc jak będzie noc mroźna, no to niestety dwie godzinki wystarczą, że nam padną krzewy całkowicie i jednej nocy. I to jest właściwie takie największe zagrożenie, bo wtedy już nie ma co robić poza tym, że zbieramy pomidory, odrzucamy te, które są zepsute, żeby nie leżały jeden z, z, zepsuty ze zdrowym. No i tyle. I możemy co najwyżej pozbierać te pomidory, dalszej uprawy nie ma. Jak zadbamy o to, żeby nam nie przemroziło, no to niestety musimy zadbać też o tę wilgotność. Jeżeli będzie się utrzymywała ta wilgotność duża, teraz mam taki czas, że tu tydzień na przykład pada, czy drugi prawie już tydzień pada, deszcz co chwilę i jest w szklarni trochę sucho, bo nie podlewałem, ale ogólnie powietrze jest bardzo wilgotne i musi być jakoś tam wietrzone. No, to takie może trochę taki paradoks, że w szklarni sucho, a na zewnątrz pada, więc tam jest powietrze wilgotne i, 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 i co, co tu wietrzyć w takim razie? Wpuszczamy tę wilgoć? No tak też nie do końca, bo niestety tu rano, jeszcze teraz widać skropliny, po prostu wytrąca się dużo wilgoci w środku właśnie, bo tu jest trochę cieplej, na zewnątrz trochę zimniej i po prostu się tworzy wilgoć, wytrąca się, że tak powiem, z powietrza, kapie tu na te rośliny też i ta wilgoć właśnie powoduje często no, albo zwykłe pleśnienie owoców, które gdzieś tam yy, spękały, albo choroby właśnie takie, ja już to mówię tak ogólnie, grzybowe yy, choroby. Cóż można jeszcze zrobić? No właśnie to zbieranie najszybciej jak można. Ja tu trochę zaniedbałem, dużo jest pomidorów na krzewie, a w tym okresie czasu po prostu powinny być właściwie same zielone pomidory na krzewie, a jak tylko już zaczynają dojrzewać, to zbierać. One nie są takie super smaczne jak w sezonie ładnie dojrzeją nam i wygrzane są na krzewie, ale Lepiej je zebrać niż zostawić, bo zobaczcie, one też potrafią opadać. Na przykład to jest taka odmiana, która no gubi te owoce. W przypadku innych już mniej to występuje. O, tutaj na przykład to tylko dwa sobie spadły, a, a przy tej spada bardzo dużo. No, natomiast no, ja zostawiłem troszeczkę tych pomidorów też, żebyśmy mogli zobaczyć, że jest połowa tam około października, już druga i cały czas te pomidory są, dojrzewają i można je zbierać. Myślę, że jeżeli tylko by pogoda pozwoliła, nie za bardzo się na to zanosi, ale może tak być, to zbieram jeszcze pomidory w listopadzie. I już tak miałem, że jak zebrałem pomidory w listopadzie, nawet zielone, to dojrzewały mi, rekordowo mi dojrzewały niektóre nawet do lutego. Po prostu na parapecie były słonecznym położone, to też są różne szkoły, żeby tam gazetę owinąć i do ciemnej szuflady, to różnie. Jedni w ciemności przechowują, inni właśnie wręcz przeciwnie na słońcu. Ale mm, jakichś takich rekordzistów miałem, że jeszcze w lutym mi się udało zjeść. Natomiast jak się zbierze w listopadzie, to jeszcze tak naprawdę w grudniu czy w styczniu jest to całkiem możliwe, żeby jeść swoje pomidory. Może nie takie super smaczne, jak zebrane w sezonie, świetnie wybarwione i dojrzałe, ale jednak cały czas smaczniejsze niż te sklepowe zazwyczaj. I tyle, moi drodzy. Szklarnia oczywiście jest nieogrzewana tutaj, to też muszę wspomnieć. Nie ma tutaj żadnych środków chemicznych ochrony roślin, ani, ani żadnych takich nawozów. Też odradzam nawożenie w tej chwili. Już lepiej zebrać te pomidory, wyrzucić rośliny, ponawozić glebę na przyszły sezon. W tej chwili nawożenie no, może też spowodować to, że w ogóle nic się nie zadzieje, bo no, po prostu zanim ten nawóz zacznie działać w, w glebie, to zwyczajnie jest już, już jest po pomidorach, a często jeszcze też jak ktoś nawozi sztucznie, są różne tak zwane okresy karencji. No i to jest zazwyczaj kilka tygodni i no też bez sensu pryskać sobie owoce teraz na koniec i, i, i jakimś nawozem powiedzmy, czy środkiem ochrony roślin i, i, i no co, i, i wziąć go do domu i potem co, czekać te kilka tygodni, może aż tam wywietrzeje to, <laughs> utleni się i tak dalej. No różne są szkoły, dajcie znać sami, jak to u was wygląda. U mnie w tym roku mniej tej pracy było włożone w uprawę pomidorów, ale cały czas jeszcze je zbieram. Są y, smaczniejsze niż, niż sklepowe i z tego się cieszę. Jakbyście mieli jakieś sami własne porady związane z tym, co jeszcze robić, żeby to dojrzewanie przyspieszyć, dajcie znać. Ja też już robiłem takie filmy, gdzie naprawdę dużo było szczegółowych rzeczy wypisanych, znaczy powiedzianych przeze mnie, jak to dojrzewanie przyspieszyć. No już nie chcę się cały czas powtarzać, tym razem taka, można powiedzieć, tylko relacja, że, że cały czas tutaj jest jeszcze aktywnie w tej szklarni. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska. Pa.